Widzowie, dzisiaj gramy w Standoff 2. Okej. Wybieramy. To jest gra, przez które będziemy do siebie jakby strzelać. Jakby co, to alergia. Nic sam już nieważne. Zacznijmy na Sakurze do siebie strzelać, bo na niej właśnie jesteśmy. Może kamerę włączę, żebyście mnie widzieli. O, siema. Palce będą czerwone. Te bronie te są mocne. Wszystkie granaty i te. Okej. Wyłączę może kamerkę, bo będzie wam przeszkadzało. Okej. Czekajcie. Okej, nie będzie kamerki. Oczywiście idziemy strzelać. Okej. To widzowie. Od granat. To w razie czego. Patrzcie, jak one strzelają, widzowie. A, skończyło się. No nie. To mamy tylko to, widzowie. W następnej rundzie będziemy mieli dużo kaski. Okej, ja już granat sobie zrobię. O nie. Żyć. Znik. O, te też są mocne. O, tam skubaniec jest. Masz. Spróbuję mnie. Masz. O ja. Z tamtej drużyny on tutaj se przeszedł. Mnie nawet nie zauważył. A masz.
Haja. Wygraliśmy. Okej. Teraz wam pokażę, jak mocno ta broń strzela. Już. Patrzcie. Widzicie, jaka mocna? To każdego knypka rozwalimy. Tamte też wyjdą. Tamto ile razy mnie zabili. A jakby co, widzowie, lubię tą dosyć. A masz. Kurde, jak dużo mi zadał. Miałem statę 44. Tutaj na dole jest. No to chyba fajerwerki zrobię. Okej. No, dosyć dziwny dźwięk. No, jakieś wieżowce tam są. No co porażka. No kurno, przegraliśmy. No nie, tego już nie możemy. Ja, widzicie tego gościa w niebieskiej? Po lewej? <laughs> Jaką ma zdjęcie? Gram, widzowie, na tym. To trochę trudne. O, dobrze. Mamy. Mamy.
Chyba. Szybko. Kurde. Zniknęło. Kurde. No dalej, no niebiescy, no pokaż. A masz. Brzydalu. Okej. Za w inną grę też zagramy, no kurde. Ciężko tą bronią. Tą broń zobaczyłem dopiero wtedy, kiedy Gostek ją miał. No i tak dobrze było, że przestałem inne bronie też dobre uznawałem za najlepsze. Okej, tu jest tyle lepków, więc warto tam iść. Kurna. No ja. O laczek. O kurde, zabił mnie. Nara. Czy Nera. Dalej. Pisz. Porażka. Widzowie. Niedługo wideo się chyba zakończy. Dlatego, że już 15 minut. Znaczy nie 15, tylko 10 prawie. Na 15 się zakończy, myślę.
O, tam jest knyp. Chyba wygrywamy. Ale dostaliśmy punkt. Oddaj mi to, albo cię strzelę sam. No kurna, zapomniałem granatu dokupić. Zaraz tu będą, jak znam życie.
Bomb has been planted.
Okej, bomba wybuchnie zaraz. No. A ja. No kurde. Jest! Widzowie, to by było na tyle. Trzymajcie się i pa.